Jeżeli szukasz osób do gry, to zapraszamy na największego Discorda w Polsce do gry w GTA 5. Prawie 20 tysięcy zarejestrowanych osób, dużo funkcji na serwerze, do tego bardzo duża aktywność i obecność na kanałach i bardzo przyjazna atmosfera, a wszystkie linki znajdziecie w opisie. Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym przetestujemy kolejny nowy samochód, który pojawił się w tym tygodniu w GTA Online. Nazywa się PROGEN Emerus, no i standardowo jak w tej serii sprawdziłem sobie jego prędkość maksymalną, czyli zobaczymy, jak szybki jest na prostym odcinku na tle innych super samochodów. Zobaczymy, jak radzi sobie na krętej trasie, czyli sprawdzimy takie aspekty jak przyczepność i zwrotność, ale też oczywiście sobie sprawdzimy możliwości modyfikacji. Na wstępie w ramach przypomnienia powiem wam jeszcze, że tutaj w prawym górnym rogu w karcie macie odnośniki do innych materiałów z tej serii, także jeżeli chcecie zobaczyć inne samochody w akcji, no to tutaj wystarczy kliknąć w prawy górny róg. A my już przejdźmy do testowania nowego samochodu. PROGEN Emerus to kolejny samochód, który został dodany w ramach DLC Diamond Casino and Resort. Jest to super samochód bazujący na McLaren Senna, a zdjęcie porównujące widzicie teraz na ekranie. Jest to szósty samochód z tej marki w GTA 5 i zarazem najdroższy z tej rodziny, ponieważ kosztuje aż 2 750 000 dolarów. A ogólnie na ten czas, kiedy jest premiera tego samochodu, jest trzecim najdroższym samochodem w grze, gdzie pod drugim jest tylko 5000 tańszy. O tym, czy ta cena jest dobra, no to dowiecie się z biegiem tego odcinka. Jeśli jesteście ciekawi jego cech, takich jak prowadzenie czy osiągi, no to zaraz to sprawdzimy, ale zanim to się stanie, to zobaczmy, jakie modyfikacje ten samochód posiada. Jak widzimy, modyfikacji jest naprawdę całkiem dużo, co jest bardzo fajną rzeczą, ale zobaczmy teraz, jak samochód sprawuje się osiągowo. Na prostym odcinku sprawdzimy jego prędkość maksymalną i przyspieszenie. Samochód porównamy na tle Deves 8, czyli najszybszego super samochodu, i Anisa S80RR, który aktualnie po ostatnim odcinku jest liderem na krętych trasach.
No jak widzimy, Emerus wcale tak źle się nie spisał. Może zryw na starcie nie był jakiś zachwycający, ale popisał się bardzo dobrym przyspieszeniem, no i całkiem przyzwoitą prędkością maksymalną. Co prawda Devas 8 troszeczkę tutaj odskoczył, ale nie tak bardzo jak to było w przypadku sprawdzania innych super samochodów, także pod tym względem nasz Emerus wypadł całkiem nieźle. Ale teraz zobaczymy, jak samochód spisze się na krętej trasie. Aktualnie tutaj liderem jest Annis S80RR, tak jak wspominałem wcześniej. No i tutaj skupimy się na takich aspektach jak przyczepność, prowadzenie, no i to, jak to się będzie zgrywało z osiągami Emerusa. No i jak zauważyliśmy, tutaj Emerus osiągnął troszeczkę lepszy czas względem Anisa. Emerus jako pierwszy samochód osiągnął tutaj też czas poniżej minuta 02, więc zostaje nowym liderem na krętych trasach, co jest jego bardzo, ale to bardzo dużym plusem. Kluczowe tutaj znaczenie miała m.in. zwrotność, która względem Anisa po prostu była lepsza. No i lepsze przyspieszenie, dzięki czemu Emerus z fajną prędkością wychodził z zakrętów. Co do przyczepności, to mimo wszystko nadal wydaje mi się ona być lepsza w Anisie, czyli w samochodzie, który prezentowałem w poprzednim odcinku, ale to wcale nie oznacza, że jest ona zła w Emerusie, po prostu jest ona <laughs> troszeczkę lepsza. No to podsumowując cały ten test, pierwszym plusem tego samochodu jest prędkość maksymalna, która może nie jest najlepsza w tej klasie, ale na pewno jest gdzieś tam w tej topce. Samochód tutaj nie odstawał jakoś bardzo od Devas 8. Drugim plusem będzie przyspieszenie, które jest jednym z lepszych w tej klasie, jak nie najlepsze. Trzecim plusem będzie tuning. Samochód ma całkiem dużo możliwości modyfikacji, w tym także ma wiele przeróżnych malowań. Czwartym plusem będzie zwrotność i przyczepność. Samochód prowadzi się bardzo, bardzo przyjemnie, co z dobrymi osiągami sprawia, że jest to najlepszy samochód na kręte trasy. Pierwszym minusem będzie zryw na starcie. Niestety tutaj w pierwszej fazie samochód troszeczkę zostaje w tyle. A drugim i ostatnim minusem będzie cena. Aktualnie jak nagrywam dla was ten odcinek, no to jest to trzeci najdroższy samochód w grze. Co prawda dostajemy tutaj dużo w zamian, bo jest to bardzo dobry samochód, ale jednak cena podchodząca prawie do 3 milionów, no może niestety troszeczkę odstraszyć. No to teraz wy napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten samochód, czy go posiadacie, czy może macie go zamiar kupić. Najfajniejszym komentarzem na pewno będę przypinał serca.
A w tym materiale to już właściwie tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, no to zachęcam was do postawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Jeżeli ktoś z was też jest nowy na tym kanale, a na pewno takie osoby oglądają ten materiał, no to też was zachęcam do zostawienia subika tam na dole. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów, takich jak na przykład ten, i w ogóle chcecie być na bieżąco z materiałami i live'ami na tym kanale. My widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.